Znajdujemy się w Forcie Pierwszym. To jest największy fort pancerny w tej części Europy. Wybudowany w 1883 roku. Kilkadziesiąt pomieszczeń. Prawdziwe podziemne miasto.
To miejsce, przed którym stoicie, to obszar materii międzygwiazdowej, w której formułują się gwiazdy. Materia międzygwiazdowa jest pozostałością wielkiego wybuchu. Zapraszam do środka. Zobaczycie pracę naszych naukowców, którzy gromadzą wszelkiego rodzaju fale. Szukają obecnie gwiazdy Przebola, Majzola. Proszę bardzo, zapraszam tutaj do obejrzenia urządzeń. Uwaga, tu już jest nadprzestrzeń.
Cała rzecz, która tutaj się dzieje, dotyczy ewolucji gwiazd. Czyli pomysł na to był taki, żeby pokazać astronomiczną ewolucję gwiazdy poprzez proste skojarzenia. Polegało tylko na wykorzystaniu tych zwykłych skojarzeń, które ludzie mają z gwiazdami i z gwiazdami estrady.
Znajdujemy się w tej chwili w sypialni Instytutu. Spełnia on funkcję edukacyjną. Tu aplikujemy kandydatom do pracowników Instytutu sny aplikacyjne. Służy do tego edukator Hubble'a. Składa on się z łożnicy Heisenberga, neuronowego licznika synaps oraz wielkiego przewężenia fermaty służącego do kondensacji pożądanych snów. Te niebieskie punkty, które widzicie na Ziemi, są to czopy filtrów snu. Kandydat ubrany jest w kombinezon, dzięki czemu unikamy niepożądanego efektu Plancka. A więc poproszę aplikatorów, żeby zaaplikowali naszemu kandydatowi aplikujący sen.
Miej wątpliwość.
Widzę cię, od niedawna stoisz w tym tłumie, który nie rozumie, jak strumień PiS umie zmienić i unieść całe zło, lokując w czasie przeszłym. Ty stoisz tu i krzyczysz głośniej od reszty. I to jest, muszę przyznać, nowszy trend, bo wczoraj stałeś obok w tłumie, widząc owczy pęd, a dziś zdrowszy ten, kto gotów dostrzec tych wszystkich, którzy tak pięknie mówią, że to prostsze
To jest początek powstawania narodzin gwiazdy i możliwe, że u zarania leży wątpliwość. Chociaż jak wówczas tłumaczyć to, że tuż przed wejściem do tej sali para tańczy tango?
W tym pomieszczeniu nasi pracownicy ładują swoje akumulatory mentalno-fizyczne.
Proszę wchodzić, wchodzić, wchodzić.
Najlepszym sposobem regeneracji jest gra w tak zwanego
Binarniaka.
binarniaka.
Nieodłącznym elementem binarniaka jest muzyka Poli Negri, naszej Apolonii Chałupiec. Tango notturno Pola Negri. Tak wypoczywają nasi pracownicy.
Jakie są korzyści z uprawiania binarniaka? Zwiększenie wielkości synaps, co owocuje większą kreatywnością pracowników, wyciszenie emocjonalne oraz podniesienie kondycji fizycznej na poziom 25 do 30 Pudziano-Bereśki.
Pomysł jest dość naturalny, dlatego że często mówimy o tym, że jakaś gwiazda wschodzi, jakaś gwiazda się wypaliła, jakaś gwiazda świeci mocno.
Kiedyś Mozart mistrz, dziś Wysocki Bard. Każdy z nas paru takich ludzi zna. Jeszcze słynny Stan, jeszcze Ezra Pound. W życiu domem ich był underground.
Odpowiadam za planetę Błękitnego Marudera. To taka planeta, która chodzi, fruwa swoimi drogami i ja jestem tutaj taką postacią, ale też kilka dni temu nagrywałem materiał, który był potrzebny kolegom, Tomkowi Cebo z klubu NRD i tam miałem rolę Czerwonego Olbrzyma i tam nagrywałem swój wrzask.
Czerwony Olbrzym mnie jakby natknął, między innymi się ostatnio zajmuję dużo i głosem, i preparowaniem ludzkiego głosu, ludzkich dźwięków, które ciało zawsze dźwięki wydawało. No jak Mariusza Lubomskiego poznałem, kiedyś go zaobserwowałem sobie tak uważnie na koncercie, to nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak otworzył w taki sposób, tak technicznie po prostu swoją buzię, swoje usta.
I kiedy już nadarzyła się okazja i skorzystanie, że mogę współpracować z takim artystą jak Mariusz Lubomski, to od razu, bo już gdzieś mi to wcześniej po głowie chodziło, po prostu wiedziałem, że Czerwony Olbrzym, po prostu chcę jego wnętrze, po prostu jego po prostu jamy wewnętrzne i po prostu te piorunujące wrażenie po prostu spalania tego helu, wodoru gdzieś tam i po prostu zastanawianie się po prostu, jakie pokłady energii po prostu w nas siedzą i gdzieś tam przez taką wiwisekcję wewnątrz, zaglądnięcie po prostu w nas samych, czyli w tym przypadku jamy ustnej, po prostu spowodowało i tą cielesność, która bardzo super oddziaływała, i ta cała taka fizjonomia nasza, to, że gdzieś są przekraczane granice i gdzieś tam właśnie to takie spalanie, po prostu coś, co jest w stanie nas wchłonąć. Efekt chyba był fajny, piorunujący, ludzie mieli od konsternacji po gdzieś tam uśmiech na końcu, jak już wielki olbrzym gaśnie i lekko tak pokazał ząbki, to wszyscy razem z nim pokazywali.
Widzowie jak najbardziej angażują się, są plastyczną materią, która bierze udział i od nich bardzo dużo zależy. Od tego, jak będą zachowywać się widzowie, tak naprawdę zależy to, jak spektakl się potoczy.
Pozwolę sobie zbadać, czy ktoś z Państwa nie ma alergii na hiperprzestrzeń. Zaraz zobaczę.
Zobaczymy.
Nie, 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 pan też. Pani.
O,
Pani, ja bardzo panią proszę do stołu. Proszę o wydanie filtrów przez filtru przestrzennego.
Panie docencie, tam pan w czapeczce.
Pan, proszę. Poproszę o filtr.
Proszę założyć filtr.
Pani zdecydowanie może mieć alergię. I pani.
Jest sala, w której widzowie muszą uformować gęstą materię i tylko pod takim warunkiem odpalają gwiazdę, czyli jak mówimy astronomicznie, zapoczątkowują reakcje termojądrowe. I właśnie to tutaj się dzieje.
Czy jesteśmy bardzo ściśnięci już?
And boys, if they have to choose, you know, yes, like choose, you know, and girls, what about them girls? They like to smooch, you know, yes, like smooch, you know.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie formuje się gwiazda. W momencie, kiedy materia się ściska, gwiazda jakby zawiązuje się pewna materia i jakby wchodzi w ten obieg główny. To nie są częste sytuacje, kiedy można połączyć jakieś wydarzenie artystyczne z koncertem, który też jest oczywiście wydarzeniem artystycznym, ale w innym wymiarze. A fajnie, jeżeli można nadać temu troszkę głębszy sens i opowiedzieć przy okazji prostego zagrania piosenki o czymś innym, o czymś takim bardzo szerokim, tak jak dzisiaj mówimy, tak jak kosmos.
Disco Inferno, I burn, burn like disco inferno, I burn, burn like disco inferno, I burn, yo, I burn.